Natomiast rzeczywiście bardzo tutaj trudne warunki gospodarze narzucili i myślę, że, że troszkę zapłacili za to w końcówce i w drugiej połowie, bo postawili wszystko na jedną kartę, otwarta gra, sporo zamieszania w polu karnym naszym, pod polem karnym naszym, sporo strzałów. Natomiast udało się ten, tą, ten, ten powiedzmy huragan przetrwać i udało się utrzymać ten wynik zero zero. W drugiej połowie no, trochę i zmieniliśmy skład i sposób gry. Zawodnicy więcej, powiedzmy, szanowali piłkę, męczyli tego przeciwnika, rozgrywali na połowie przeciwnika wysoko tą piłkę. Okazało się to kluczem do, do zwycięstwa. Ładna akcja, zaskoczyliśmy gospodarzy akcją, dogranie z boku, zamknięcie, bramka. I tak widziałem, że troszkę nie spodziewali się tego, nie byli na taki scenariusz przygotowani i podcięło im to skrzydła, natomiast nam dało te trochę dodatkowej takiej pewności. Konsekwencja w grze, druga bramka no, była efektem jakby tego, że drużyna gospodarzy chciała wyrównać, zdobyć tą bramkę, nadziała się na kontrę, no i po dwa zero to już byliśmy pewni, że ten mecz się rozstrzygnął, ale rzeczywiście nasi zawodnicy bardzo ciężko na to zapracowali. Jesteśmy na dwa tygodnie przed ligą, wiadomo, że i jeden, i drugi zespół jeszcze nie jest w tej optymalnej dyspozycji. Dwa tygodnie to jest bardzo dużo w przygotowaniu zespołu i piłkarza do ligi, ale cieszy konsekwencja w tej chwili, cieszy dobra gra w defensywie. Trochę gubiliśmy się, powiedzmy, w linii pomocy w pierwszej połowie i stąd ten taki bałagan przed naszym polem karnym. Natomiast w drugiej połowie rzeczywiście i zmieniliśmy trochę ustawienie i sposób gry. Okazało się to dobrym lekarstwem na, na zapędy gospodarzy. No ale trzeba było być cały czas czujnym, skoncentrowanym, bo i stałe fragmenty gry groziły tutaj naszym zawodnikom no, no, nieprzyjemnymi rzeczami, niebezpieczeństwem dla naszej bramki. Trzeba pochwalić również naszego bramkarza, bo stanął na wysokości zadania, te wszystkie piłki górne wyłapywał i, i, i pomagał tym defensorom. No dlatego mówię, na tym etapie jestem zadowolony, awansowaliśmy do następnej rundy bez kontuzji, także no, takie, takie puchary i, i takie spotkania z takim przeciwnikiem jak Lechia na pewno również są dla nas dobrym takim przygotowaniem do startu w pierwszej lidze.